Jest mi bardzo miło, że ziściło się oczekiwanie mieszkańców Leszczanki, wielokrotnie zgłaszane przez panią sołtys Krysię Korneluk, a wcześniej jej zmarłą mamę, niezapomnianą Irenę, i że dziś w 80. rocznicę bitwy pod Smolnymi Piecami, ale też w 60. rocznicę obecności tutaj Zenona i jego towarzyszy możemy ten przebudowany pomnik uroczyście otworzyć i poświęcić. Przy jego budowie, przy inicjatywie jego przebudowy przyświecała nam myśl, ażeby zachować te elementy, które będą stanowić jakąś swego rodzaju sukcesję po tym pierwszym obelisku, który staraniem lokalnej społeczności wójta Adama Szulika, którego serdecznie pozdrawiam, mojego poprzednika, zafunkcjonowały. To swego rodzaju połączenie historii nie tak odległej, ale jednak historii z nowym jakby uwznieśleniem tego obiektu po remoncie. To oczywiście symbol i szacunek dla poległych bohaterów, żołnierzy Armii Krajowej. I ten szacunek winniśmy im nieść po tysiąckroć. Dziś piękne słowa skierował do nas ksiądz proboszcz, który powoli urasta nam do kaznodziei. Schował się w cieniu jak zwykle. Kaznodziei naszych patriotów, wszystkich nas myślących po polsku i mówiących w pięknym polskim języku. Wierzę, że te słowa były potrzebne. Prawdę trzeba mówić, zło trzeba nazywać po imieniu, bez względu na to, kto to zło niesie, czy obcy w złym mundurze, nie naszym, nie polskim, czy ktoś nasz, nawet sąsiad. Być może nie tyle nieżyczliwy wielkiej polskiej sprawie, co nieświadomy tego, jak wielką krzywdę może swoimi słowami zrobić. Dziękujemy za te słowa, księże, one nas wszystkich wielce zmobilizowały. Szanowni Państwo, historia, opatrzność stawia przed nami najprzeróżniejsze wyzwania. Nasi przodkowie, bohaterscy żołnierze z armii Zenona, swój obowiązek względem ojczyzny spełnili. Dziś poległym im należy się cześć i chwała, ale my też wznoszenia obelisków winniśmy budować taką Polskę, poczynając od Leszczanki, Danówki, Witoroża, Drelowa, Białej Podlaskiej, Warszawy i całego naszego kraju. Żeby była wewnętrznie silna. A żeby była wewnętrznie silna, musi być zgodna. Żeby była zgodna, musimy ze sobą rozmawiać, współpracować Nieść chwałę bohaterom, ale też pamiętać o zagrożeniach, bo nic się nie kończy. Niepodległości raz zdobytej nigdy nie mamy na zawsze. Wiemy o tym. I żebyśmy nigdy nie musieli wyzwalać kraju przed wyzwolicielami, tak jak to czynili żołnierze Zenona, czy 300 tysięcy niedługo rocznica poległych, pięknych, młodych, inteligentnych ludzi, warszawiaków w Powstaniu Warszawskim. Jak inna byłaby Polska dzisiaj, gdyby te kilka milionów naszych obywateli było z nami, jak silny bylibyśmy państwem. Pamiętajmy o tym. Nie chcemy, żeby się nikt nam kłaniał. Nie potrzebujemy splendoru ani hołdu niepotrzebnego, ale na pewno powinniśmy być tak silni, ażeby nikt nie ważył się podnieść na nas ręki. I o taką Polskę walczyli polegli żołnierze Zenona i takiej Polski winniśmy się starać i taką Polskę winniśmy się starać uczynić, czyniąc hołd ich pamięci i żeby tak jak my dziś czcimy ich pamięć, nasi przodkowie byli dumni z nas, nas żyjących w pokoju, nas z otwartymi sercami, z pięknymi umysłami, zgodnie współpracujących, ażebyśmy mogli naszą Rzeczpospolitą uczynić tak silną, żeby nikt nie pomyślał nawet, żeby jej w jakikolwiek sposób zagrozić. To testament tych, których dziś czcimy, winniśmy wszyscy ten testament jak najlepiej spełnić. Dziękuję wszystkim za obecność, za wsparcie, za zaangażowanie. Dziękuję wszystkim tym, którzy się w mniejszym bądź większym stopniu przyczynili do przebudowy tego upamiętnienia. Dziękuję Nadleśnictwu Międzyrzec Podlaski, Leszku, na Twoje ręce, za udostępnienie gruntu. Dziękuję firmie Wipasz, która zawsze wspiera nas w każdej sytuacji, również w takich patriotycznych upamiętnieniach. Dziękuję radnym gminy Drelów, którzy zdecydowali się wesprzeć finansowo przebudowę tegoż pomnika. Dziękuję wszystkim, którzy w mniejszy bądź większy sposób przyczynili się do tego, że tu jesteśmy i pamięć bohaterów czcimy. Cześć ich pamięci, a dla nas zobowiązanie do budowy pięknej, bohaterskiej, wolnej, przede wszystkim silnej Rzeczpospolitej. Dziękuję wszystkim za obecność.
Chciałem powiedzieć, że bardzo dziękuję za zaproszenie panu wójtowi, państwu radnym, że mogę być dzisiaj w tym dniu z wami. Bardzo się cieszę, że jest również pan doktor Grzegorz Jobda, a więc syn też żołnierza oddziału Zenona, Akowca, tak samo jak ja, jako wnuczek też Akowca, Sybiraka. Mój dziadek z tatą pana doktora się znali z tamtych czasów i też przekazywał mi patriotyzm i przekazywał mi wiarę w to, że walka o wolną Polskę to nie jest walka, która się zakończyła, że to nie jest coś, co już nam jest dane i się nie skończy. Przestrzegał przed Rosjanami, przestrzegał przed komunizmem, przestrzegał przed nazizmem, żeby nigdy to się nie powtórzyło, żeby następne pokolenia wiedziały i pamiętały o tym, co wydarzyło się te 80 lat temu. I myślę, że to jest ta nasza powinność. Ja bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za to piękne kazanie. Te kazanie w sumie wyczerpuje każdą przemowę, która po nim następuje, księże proboszczu. W tym kazaniu ksiądz proboszcz powiedział to, co my wszyscy mamy na ustach, ale może czasami boimy się tego powiedzieć. Dziękuję za odwagę. Takich kapłanów nam potrzeba. Kapłanów, którzy mówią nam, jak jest, a nie opowiadają, jak może być. I myślę, że dzisiaj, szanowni państwo, w momencie, gdy czasy są niepewne, to my musimy pokazywać jako cywile, jako społeczność, jako obywatele Polski, że szanujemy swój mundur, szanujemy swoje godło narodowe, flagę, szanujemy swój hymn, szanujemy Polskę, szanujemy polskość. Bo nasi dziadkowie, nasi przodkowie o to walczyli. Im to nie było dane. Oni nie mogli przyjść na mszę świętą i mówić, jaka jest Polska, jaki jest patriotyzm, jakie są dla nich wartości najważniejsze. Pamiętam, jak moja mama chodziła do szkoły w Hołowczycach i mówiła do swojego nauczyciela, że jej ojciec był na Syberii, był na Sybirze i był Katyń, że było coś takiego. Została automatycznie wyrzucona z tej szkoły. Że takiego czegoś nigdy nie było, jak masz prawo coś takiego mówić. I dzisiaj doświadczamy też takiej samej cenzury, ale w innym stopniu. Też pewnych rzeczy nie wolno mówić, bo jeżeli je powiesz, to będziesz wycięty. Nie wytną ciebie z życia, z teraźniejszości, wytną ciebie z internetu, z mediów społecznościowych, z YouTube'a, Facebooka, poblokują cię, żebyś nie istniał. I przeciwko temu też musimy walczyć, moi drodzy. Musimy dzisiaj mówić głośno, że jeżeli ktoś atakuje i pluje na polski mundur, to to nie jest młodzież, to nie są dzieci, bo tak to próbuje być przedstawiane. To są ludzie świadomi i ci ludzie odpowiadają karnie. Nie można takich rzeczy robić w stosunku do żadnego funkcjonariusza. I jeżeli będziemy tego przestrzegać, jeżeli to będziemy szanować, to nas też będą szanować. Za chwilę 1 września dzieci pójdą do szkoły i też możemy się zastanowić, i czego będą się uczyć. Co zostało wyrzucone z podręczników, z książek? Będą się uczyć? O żołnierzach wyklętych, o Armii Krajowej? Nie, bo tego już nie ma. Tego już nie ma, bo jest niepotrzebne. Jak pojadą do Muzeum II Wojny Światowej, chcąc się dowiedzieć o naszych polskich bohaterach, zobaczą ich? Czy wystawa została wyniesiona, bo też się komuś nie podobała. My dzisiaj, szanowni państwo, właśnie O tym powinniśmy mówić. My to powinniśmy protestować. My jako Polacy, bo nie robi to nam ktoś obcy. Robimy to sobie sami. I głęboko wierzę i bardzo dziękuję miejscowej społeczności za to, że ten pomnik został odnowiony, że ten pomnik powstał, że spotykacie się tutaj co roku, że pamiętacie o swoich przodkach, tak jak powiedział ksiądz, o swoich dziadkach, bo gdyby nie pewne sytuacje wojenne, dzisiaj by księdza na przykład nie było i pewnie wielu z nas. I to się należy tym ludziom, ale należy się następnym pokoleniom, naszym dzieciom i ich dzieciom, żeby ta pamięć nigdy nie zaginęła. Polska była wielka, silna, mocna, a Pan Bóg, żeby nas prowadził. Wszystkiego.
Wiele historii wojen, powstań i bitew zapisanych jest w międzyrzeckich lasach. Jednak to miejsce jest szczególnie wyjątkowe i o wyjątkowości tego miejsca niechaj świadczy nasza obecność i żywa pamięć o bohaterskich czynach młodych ludzi, którzy pełni odwagi i determinacji stanęli do walki przeciwko znacznie silniejszemu wrogowi. Mimo trudnych warunków i ogromnej przewagi wroga nie wahali się ani chwili, by podjąć walkę o wolność, godność i przyszłość swojego narodu. Spotykamy się dziś, aby uczcić 80. rocznicę jednej z wielu heroicznych potyczek żołnierzy Armii Krajowej, oddziału dowodzonego przez majora Stefana Wyrzykowskiego, pseudonim Zenon, która miała miejsce w pobliżu gajówki Smolne Piece. To szczególny moment, w którym oddajemy hołd tym, którzy walczyli i poświęcali swoje życie w obronie naszej ojczyzny. Zenon, dowódca tego oddziału, wraz ze swoimi żołnierzami zapisał się złotymi zgłoskami w historii naszej walki o niepodległość. Ich odwaga, poświęcenie i gotowość do najwyższej ofiary są dla nas nieustannym źródłem inspiracji i dumy. To dzięki takim postawom możemy dziś żyć w wolnym kraju i cieszyć się wolnością. Nasza coroczna obecność w każdą trzecią niedzielę lipca w tym miejscu świadczy o tym, że pamięć o ich bohaterskich czynach jest wciąż żywa. Chcemy, aby przyszłe pokolenia także pamiętały o tych, którzy oddali życie za naszą wolność. Dlatego jest tak ważne, abyśmy pielęgnowali i przekazywali tę historię, ucząc młodszych, czym jest prawdziwa odwaga i miłość do ojczyzny.
Z tego miejsca chciałbym wyrazić głęboką wdzięczność wszystkim kombatantom, którzy są z nami dzisiaj. Wasza obecność jest dla nas nieocenionym świadectwem historii i dowodem na to, że mimo upływu lat ideały, o które walczyliście, są wciąż żywe. Dziękujemy Wam za to, że możemy uczyć się od Was, jak być prawdziwym patriotą. Składam także hołd wszystkim rodzinom poległych. Wasza strata jest niewyobrażalna, ale dzięki Wam pamięć o Waszych bliskich będzie trwać na wieki. Jesteście nieodłączną częścią tej historii i zasługujecie na nasze największe uznanie. Drodzy Państwo, pamiętajmy, że historia to nie przeszłość. To także lekcje, które powinniśmy wyciągnąć na przyszłość. Heroiczne czyny żołnierzy Armii Krajowej, ich niezłomność i poświęcenie są dla nas przypomnieniem o wartościach, które powinniśmy pielęgnować każdego dnia. Te wartości to wolność, solidarność i patriotyzm. Niech dzisiejsza uroczystość będzie dla nas wszystkich chwilą refleksji i zadumy. Pamiętajmy o tych, którzy odeszli i oddali życie za naszą wolność. Bądźmy godnymi spadkobiercami ich dziedzictwa. Cześć i chwała bohaterom. Szanowni Państwo, skoro jestem przy głosie, to jeszcze chciałem powiedzieć dosłownie 4 zdania. Korzystając z okazji, bardzo chciałbym podziękować lokalnej społeczności i wszystkim księżom, którzy pełnili posługę w parafii świętego Michała Archanioła w Witorożu za kultywowanie pamięci o lokalnych bohaterach. Słowa podziękowania kieruję do wójta. Panie wójcie, bardzo dziękuję za renowację tego pomnika i za pamięć o drelowskich bohaterach. Słowa podziękowania kieruję do byłego wójta, wieloletniego współpracownika i sekretarza Nadleśnictwa Międzyrzec Adama Szulika. Panie Adamie, bardzo dziękuję za to, że był pan strażnikiem i opiekunem wszystkich miejsc, które mają ważny wpływ na naszą tożsamość narodową. Bardzo panu dziękuję.